Cześć, tutaj Y. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie i będzie bardzo wyjątkowy odcinek, dlatego że po raz pierwszy będę miał okazję tak naprawdę wam pokazać od kulis, jak wyglądają moje pokazy, takie korporacyjne. Dzisiaj będę występował dla Szlachetnej Paczki, więc będzie to nietuzinkowa sytuacja, ale z tego co widziałem Rider, to będzie to bardzo podobne, więc będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to normalnie wygląda, więc lecimy z koksem. Jedziemy teraz Uberem. Jesteśmy spóźnieni, Krzysztof, na próbę?
Jesteśmy przed czasem nawet.
Ale nie możemy pojechać do hotelu, więc od razu pojedziemy na próbę i dopiero później do hotelu. Także trzymajcie kciuki za próbę i na tej próbie już zobaczymy się. I wylądowaliśmy... O jest. Walizka. Wylądowaliśmy w IC Kraków, takie bardzo, bardzo znane, legendarne centrum konferencyjne, gdzie właśnie konferencja Szlachetnej Paczki się będzie wydarzać. Powiem wam, idąc do tego pięknego budynku, pokażę wam prześliczny budynek. Idąc do tego budynku opowiem wam, czym jest Szlachetna Paczka. Jeżeli nie wiecie, powinniście wiedzieć, bo wszyscy wiedzą, ale jak nie wiecie, to wam powiem. Szlachetna Paczka to jest taka inicjatywa, w której specjalna organizacja, czyli Szlachetna Paczka, łączy dwoje ludzi. Łączy ludzi, którzy chcą pomóc, z ludźmi, którzy mogliby chcieć tę pomoc otrzymać. I na święta po prostu się robi taką paczkę dla rodziny, która jest potrzebująca, i tam się daje różne rzeczy i te rzeczy są przekazywane. I to jest mega fajne, bo dokładnie ta sama paczka, która jest stworzona przez człowieka, jest dostarczana do tej rodziny. I jest super. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć, Sonia.
Dzień dobry. Idziemy do garderoby, ale już widzę, co będzie moim przedmiotem zainteresowania głównym tutaj. <laughs> Mój preś. U, ciemno. To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. To ja!
Tego nie ma.
O, jesteśmy. Cudownie, dziękujemy ślicznie. Vlog. Bardzo fajna garderoba, całkiem spoko widok. I w ogóle fajnie. I jedzenie jest, i kola jest. O, kola jest, patrzcie. To, co tygrysy lubią najbardziej. To po co ja brałem tą jedną kolę stamtąd z lodówki? Nie wiem. Szybko idziemy na próbę.
Przed Państwem Magik Y.
I tyle.
Greg, dzięki wielkie.
Pudełko jest już podłączone do prądu.
Czy próba zakończona, panie reżyserze?
Super, dzięki wielkie.
Bardzo dzięki, do zobaczenia. Dziękuję. Do zobaczenia.
Wokal też jest, więc dzięki. W tym momencie możemy dać inne dźwięki.
Ta pani to wygrała Mam Talent. Także to jest super. Jesteśmy już po próbach, jestem w garderobie, sobie tutaj chilluję, tylko że po prostu, jak widzicie, nagrywam telefonem. A mianowicie nagrywam dlatego, że rozładował mi się aparat. Jestem takim głupkiem, że nie wziąłem ładowarki do baterii do aparatu. Ale się nie przejmujcie, jeszcze nie wyłączajcie tego vloga, bo on będzie trwał. Bo Krzysiek, mój menedżer w sensie, ratuje całą sytuację i pobiegł, poleciał po ładowarkę do sklepu. Jeżeli mu się uda i przeskoczymy z powrotem na aparat, to musicie koniecznie dać lajka. Z 5 lajków dajcie mu co najmniej, bo to znaczy, że się udało i super, i będziemy dalej wam relacjonować, na czym polega moje występy. Widzieliście próby, to teraz wam jeszcze będę pokazywał trochę przygotowań i potem już zobaczcie sam występ i co się dzieje po występie, ale to już za chwilę. Moi drodzy, jak widzicie, mam aparat! Pokażę wam tutaj w lustrze. A to, że mam aparat, oznacza, że Krzysztofowi udało się załatwić ładowarkę i naładowaliśmy wszystkie baterie i vlog będzie kontynuowany. Czy się cieszycie? Dobra, trochę przesadziłem. Nie jestem tym vlogerem, który się potrafi. A może się kiedyś nauczę być taki energetyczny. Chcielibyście tego, to napiszcie w komentarzu. Ja jestem takim nudnym człowiekiem. Słuchajcie, jak widzicie, się przebrałem. W międzyczasie nie traciłem czasu, bo nie ma czasu. Za chwilę zaczynamy event. My musimy zrobić jeszcze sobie próbę wszystkiego. Bardzo ważne to jest. Poprawiam trochę fryzurę, jestem taki ładny tutaj make-up, bo to będzie streamowane na Facebooka, ale jak wy to oglądacie, to już jest pewnie dawno po tym streamie, no chyba że będzie opublikowane, więc możecie zobaczyć. W ogóle gadam głupoty, rozkręciłem się. Więc już widzicie, jestem nakręcony przed pokazem. Muszę zrobić jeszcze jedną próbę, więc lecimy na próbę. Nasz Ania,
Ania, o, cześć!
czyli tak zwany anioł od pilnowania, czy dotrę na scenę na czas.
I czy będzie pięknie wyglądał?
Nie, to pani od make-upu. Tam powiem wam tylko, że z panem Tomaszem Kammelem żeśmy rozmawiali na tematy YouTube'ów. Tutaj stań, to będziecie widać. I jaki masz Instagram, to tu się pojawi. Masz Instagram?
Tak.
To powiedz.
Świre eek.
Tu się pojawi. I wtedy możesz tutaj, o, i możecie świrka tam zaobserwować.
Tak, dokładnie.
Proszę uprzejmie. Ja wam powiem, że się stresuję masakrycznie tym pokazem. Naprawdę, to jest... Uff. Wszystko będzie na żywo na Facebooku. Powinienem przestać to powtarzać, bo naprawdę jest to stresujące. Chyba najbardziej profesjonalne centrum konferencyjne, w jakim byliśmy.
Nie ma lepszego w Polsce.
I IC, faktura przyjdzie pocztą za to. Tak, Krzysztof wyśle. Nie, ale jakbyście chcieli nas zaprosić, ja przyjdę. Będę mógł czarować. Dobra, wchodzimy. Scena. A podpiąć się. Jeszcze się muszę podpiąć. Gdzie jest pan od podpięcia?
Dobry wieczór, dobry wieczór. Słyszycie mnie? Cześć, tutaj Y dla znajomych Y, więc od tej pory możecie tak do mnie mówić. Wyciągnijcie dłonie w ten sposób przed siebie. Idealnie. Kciuki w górę, kciuki w dół, ręce na krzyż i splatamy dłonie. Wszyscy mają? Zobaczmy, czy wszyscy mają. Patrzcie na mnie. Na 3, 4. 3, 4. O, widzę, że dzisiaj trudna publiczność. Chciałbym zrobić coś naprawdę wyjątkowego, coś naprawdę magicznego. Coś, co będziecie potem prosili po tym evencie, żebym zrobił jeszcze raz. Od razu zaznaczam, mogę to robić tylko raz dziennie. Po prostu zróbmy to. Czy ktoś może mi pożyczyć pieniądze? Wystarczy jakiś drobny banknot. 10, 20 złotych. Ktoś, ktokolwiek. Tak, masz, tak? Ja podejdę, nie musisz wchodzić na scenę. Uwaga. W górze, żeby nie było. Jest dyszka. Gdyby magia istniała, to powiedzcie prawdę. Powinienem zamienić to z powrotem, prawda? Nie? Nie, powinienem oddać na pamiątkę. Gdzie jest ten piękny dżentelmen, który mi pożyczył dychę? Na pamiątkę, na to, że magia istnieje, proszę uprzejmie. Ogromne brawa za inwestycje. Ale powiedzmy sobie szczerze, wiesz, co masz z tym zrobić. Trzeba wpłacić na paczkę, nie? Kammel Channel.
Przepraszam, ale musiałam sprawdzić, czy nie zniknąłeś tego.
Nie, to by było nie fair.
A ja bym chciał sprawdzić, czy w torbie nie ma gwoździa.
Czy ja mogę prosić? Nie.
Nie róbmy tej sztuki, nie róbmy.
Wręcz przeciwnie, w torbie jest zabawka.
No, podglądałeś.
Wygrałeś możliwość pomieszania kostki. Ufajcie tutaj, pomieszajcie.
Jest pomieszczenie.
Podaj do Krzysztofa, proszę.
Mistrzowsko pomieszane nawet. Mieszać?
Tak, chcę pomieszać.
A ja będę twoim stojakiem do mikrofonu.
Dobra, dziękuję bardzo. Mieszam.
Słuchajcie, ułożenie kostki Rubika parę osób umie, ale ja spróbuję ułożyć za pomocą siły umysłu.
To jest niemożliwe.
Od tego jestem. Uwaga.
Czuję pole.
To trwa jedynie pół godziny, także spokojnie.
Ale mamy patrzeć na tą kostkę, czy nie?
Nie, to pół godziny ona będzie...
Ale przecież my nie mamy czasu, człowieku.
Nie, żartuję. Nie, żartuję. Tak naprawdę, słuchajcie, ja nie mogę jej dotykać, bo to by było
My mamy już opóźnienie 20 minut.
Ja już jadę do Warszawy.
nieuczciwe, prawda? No bo ja ją dotykam, tak?
Halo.
Nie jest umysłem. Więc odizolujemy ją, stryknę i ona się po prostu ułoży. Proszę, pani Ewo, sprawdzić, czy jest tak ułożona.
Ludzie. Ty, naprawdę jest po prostu ułożona. Dotknij.
No tak, tylko to jest ta druga, która była w torbie.
Aha, czyli to nie przeszło.
Zrujnowałeś gościowi karierę, on dopiero zaczyna, wiesz co?
Tak.
Ale
A tak miło tobie mówił.
Umówiliście się?
to jest mój specyficzny afekt w stosunku do magików.
Słuchajcie, to zrobimy tak. Wyciągnij dłoń w ten sposób, połóż na płasko. Mogę poprosić, pani Ewo?
Ale my tego w ogóle nie próbowaliśmy.
W ramach zadośćuczynienia spróbuję ułożyć tę kostkę poniżej 10 sekund, ok? Bo nie wyszło. To w ramach zadośćuczynienia, dobrze?
No nie wyszło. 10 sekund?
10 sekund.
10,
10,
9,
9, 8,
9, 7,
8, 7, nie
jak w Sylwestra.
6.
przyspieszaj.
5,
5,
Już!
6, dobra,
4.
Szybciej, szybciej.
4. Chciałem cię
Tylko że,
No ale co to w ogóle jest?
ratować, no.
Przecież...
bo wszyscy myśleliście, że ja tak naprawdę ułożę do tego prostego rozwiązania, które wiele osób umie. Ale ja ułożyłem do tego rozwiązania, które wy stworzyliście 30 sekund temu. Zwróćcie uwagę, że z jednej strony jest ułożona tak samo.
Nie.
No jest dobry.
Przeproszę. Z drugiej strony również.
Poproszę.
Z trzeciej, czwartej, piątej i szóstej, czyli z każdej strony <laughs> kostki Rubika. No moi drodzy, właśnie teraz się odpinam, bo skończyłem pokaz. Ała! <laughs> Wiecie jak to jest, jak masz plaster, a tutaj powoli...
Depilat.
Ty, wdepilowałeś mnie?
Nie.
Weź to zrób rasa dobrze, Krzysztof, no. Zrobiliśmy pokaz. Ania...
Y był za...
Je fajnie.
Je fajny. <laughs>
To jest family friendly content, także... Było spoko. Bardzo dobre reakcje były pana Krzysztofa Ibisza, pana Tomka Kammela oraz pani Ewy Drzyzgi, bo oni byli ze mną na scenie do finałowej magii. Były bardzo fajne reakcje publiczności, jak nigdy, więc ja jestem zadowolony bardzo. I teraz idę posiedzieć na publiczności i może nawet coś ponagrywam. Tutaj jest piękny tort dla Akademii Przyszłości. Jest ten kawałek?
Teraz może nie.
Oczywiście mówiłem, masa miłości, 2000 dzieciaków mądra, mądra. Ja mówię lubię, wy mówicie ludzie.
Statuetek prosić będziemy Jakuba Marczyńskiego.
Nasz ziom. Nasz ziom.
Po odbiór statuetek całą naszą trójcą zapraszamy do nas Konrada Kruczkowskiego, Magika i Greka.
Piękny rok. Taka oto statuetka, o tu. Dziękuję ślicznie. Sobie tutaj z wszystkimi tutaj.
Bardzo, bardzo.
Ja dziękuję też również. Dziękujemy. Krzysztof, bez ciebie by się to nie udało, Ania. Bez ciebie też by się to nie udało.
Postawię biurze. To jest bardzo ważna dla mnie nagroda.
Nie przystoi kobiecie, aby nikt na całym świecie nie wkurzał mnie tak bardzo jak ty.
Patrzcie, to jest ten sam tort, co go widziałem na backstage'u, ale nikomu nie mówcie, na piosenka będzie. Krzysztof, śpiewamy.
Ja kocham to.
Ale po polsku czy po angielsku?
Po polsku.
Samotnej duszy, a królową jestem ja.
Czarujemy, kochani!
O, to moja, to ja, to ja, to ja.
Naszą, coś.
Byście mogli państwo wszyscy zasubskrybować kanał. Także tego.
Możemy zdjęcie?
A czego? Marynarki?
Pozdrawiamy YouTube'a.
Słyszałem, że to są jacyś młodzi ludzie. Czy to jest ten młody człowiek? Cześć! Cześć, dzień dobry! Dzień dobry! Jesteście na vlogu. Możecie powiedzieć rodzicom, że pozwali mojego menadżera za to. Co tam u was?
W sumie nic ciekawego.
Śpiewałaś Mam tę moc?
Nie.
Ja śpiewałem, mam to nagrane. Ja mam prezent. Prezent mam. Uprzejmie. To jest prezent. To jest tylko kawałek papieru. Mogę?
Papier, no. Będziesz palił?
Uwaga.
Wow!
Proszę uprzejmie. Na deser. Gdzie to?
I wystąpiłam w filmie o magiku.
Mogę być? Może być, tak? Może być?
No pewnie.
Moi drodzy, ja tutaj miałem bankiet, byłem cały czas zajęty. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczyliście troszeczkę, jak wyglądają moje pokazy. Taki elegancik jestem, jak wam się podoba, jak dobrze wyglądam, to dajcie znać w komentarzu i koniecznie dajcie lajka. Dobijemy do iluś tam lajków, na przykład 3, to nagram znowu na jakimś evencie. W każdym razie, kończąc vloga, moi kochani, wysłuchajcie mnie do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że się zobaczymy już bardzo niedługo na kanale. Mam nadzieję, że sobie fajnie obejrzeliście. Dostaliśmy statuetkę. Dostaliśmy... Co my dostaliśmy? Dostaliśmy statuetkę, było w ogóle fajnie. Śpiewałem Mam tę moc. Mam nadzieję, że wam się podobało. Także mam nadzieję, że się po prostu dobrze bawiliście. Pamiętajcie o tym, żeby wejść na Szlachetną Paczkę, wesprzeć tą fajną inicjatywę, wpłać na paczkę, to wtedy oni mają za co robić te wszystkie dziwne rzeczy, które muszą zrobić, żeby połączyć ludzi, którzy potrzebują pomocy, z tymi, którzy tę pomoc mogą udzielić, na przykład robiąc paczkę. Więc jak wy wpłacicie te pieniądze, to pomożecie paczce. Nie musicie robić nawet całej paczki. Jak chcecie, to też róbcie paczkę. W każdym razie wbijajcie tam, dam wam linka w opisie do Szlachetnej Paczki. Trzymajcie się bardzo serdecznie i jak zwykle pozostańcie magiczni.